W dzisiejszym odcinku zrobimy pierwszego Skybase'a w sezonie drugim. Wszystko będzie polegało na tym, że będę musiał go wybudować od latającej wyspy niegdyś Kevina. Czy uda mi się wygrać grę? Oglądajcie do samego końca. Pierwszy Skybase w tym sezonie i widzowie, gdzie sobie polecimy. Ogółem ja tego biomu jeszcze nie mam odkrytego, ale wiem, że dokładnie na tych miejscówkach mamy to, czego potrzebujemy, więc lecimy dokładnie na to kółko, żeby zdobyć naszą katanę. Dokładnie tak, lecimy po katanę i słuchajcie, tu mamy dwie katany, będziemy sobie zbierać za chwilę macy i mamy dzisiaj cel taki, żeby wybudować pierwszego Skybase'a, spaść z samej góry na gościa, no i go tą kataną ciachnąć. Także jak za chwilę zobaczycie, katany będziemy mogli znaleźć dokładnie w tym miejscu, tylko problem będzie dosyć duży, bo jeśli tutaj ktoś poleci na ten domek, no to będziemy musieli dosyć mocno uciekać, ale z tego co widzę tam... Gdzie ten ziomek tam poleciał? Co on to robi? Dobra, weźmy sobie katankę. Chyba tutaj nikogo nie mamy, więc zabieramy sobie katanę, proszę bardzo. Dzień dobry, poproszę katankę, bierzemy ją. Weźmy sobie, oznaczmy jeszcze tego gościa, w razie czego, żebyśmy... Aha, tutaj jest więcej ludzi. Jeśli chodzi o same katany, coś niesamowitego. Idealny przedmiot sezonowy. Mam nadzieję, że będzie to cały sezon i mam nadzieję, że Epic Games co sezon będzie już dodawać takie rzeczy. Ej, w ogóle tutaj przy tym w ogóle nie ma lutu. Ej, gdzie są skrzynki? Tu nie powinno być skrzynek czasami. Epic, pododajcie trochę skrzynek. Także naszym celem, słuchajcie, na tą chwilę jest zebrać matsy, a później w ogóle zobaczcie, jak to się pięknie składa. Być może będziemy tutaj nad naszym nowym biomem robić właśnie takiego skybase'a. I z tego co widzę, ej, to będzie idealne miejsce na zebranie maców. Chociaż to nie będzie idealne miejsce, ponieważ mamy tutaj ziomeczka, a ja nie mam nic. Także widzowie, wskakujemy sobie do wody i uciekamy stąd jak na razie, dlatego że jest tam gość. I tak samo przed nami, tam też prawdopodobnie będzie ziomek. Moje macy, jeśli możecie zobaczyć, no nie wyglądają dobrze, ale najważniejsze jest to, żebyśmy ich przynajmniej trochę mieli. Też najważniejsze jest to, żebyśmy mieli coś do strzelania, bo jak mnie ktoś za chwilę zauważy, to może być dosyć duży problem. Słuchajcie, ja tutaj za chwilę będę miał gościa. Ej, o co tu chodzi? Czemu tu są dwa sejfy? Widzowie, odkryłem nową miejscówkę. Dwa sejfy na mapie. Ej, w sumie one się przydadzą. Być może będziemy mogli sobie coś kupić za to. I tam jest skrzynka. Ej, weźmiemy sobie tamtą skrzynkę. Być może tam coś będzie do strzelania. Sejf mi się tutaj już otwiera. Zabieramy z niego całe złoto. I słuchajcie, ja wam zapomniałem jeszcze o jednym powiedzieć. Dzisiaj budujemy Skybase, ale jutro mam dla was już przygotowany jeszcze lepszy odcinek. Ale jeśli chcecie utrzymać daily na kanale, pod ostatnim odcinkiem zostawiliście dokładnie tyle łapek. I co wystarczy zrobić, żeby był jutro odcinek? Przebić te łapki, także zostawiajcie teraz łapki w górę. Z góry wam bardzo dziękuję. No i dopóki będziecie przebijać te cele, to będzie się codziennie pojawiać odcinek. Tutaj będziemy mieli chłopa za chwilę, ale no dobrze by było na niego nie wpaść, tylko po prostu zbierać matsy. Co ciekawe, metalu tu nie mamy. Co ciekawe, ten żółty ziomek, co mamy go oznaczonego, cały czas się do nas zbliża, co mi się za bardzo nie podoba. Wyjdźmy sobie może tutaj na górkę. Ja sobie tych spleszy nie rzuciłem, ale weźmę sobie grzybki. Grzybki też będą idealne, żeby się teraz podleczyć tutaj. Okej, bardzo dziękuję. Weźmę sobie...
Jak to się fajnie teraz zbiera. Kiedyś to było tak, że trzeba było stanąć, z tego co pamiętam. Tutaj ktoś powinien być. Przynajmniej, no mam nadzieję, że tutaj nikogo nie będzie. Bierzemy sobie tutaj tą skałkę. Mamy maców już 543. Gdzie by tutaj zejść? Tutaj też jest bardzo dużo maców na dole, więc zejdziemy sobie tutaj niżej. I tak jak mówię, dobrze by było na początku zebrać właśnie macy. Nie przejmujmy się tam, że ktoś chodzi czy nie chodzi. Pozbierajmy sobie na grzybki. W ogóle na grzybki to ja bym się przejechał. Widzowie, dajcie znaka i napiszcie w komentarzu, czy wy kiedykolwiek byliście na grzybach. Dawajcie, zobaczymy, ile jest ludzi, co była na grzybach, a ile nie. Także napiszcie w komentarzu. Ja sobie tam później wszystko obczaję. Dobra, tu będziemy mieli gości, ale my na tych gości się na razie nie wybieramy. Zbieramy sobie tutaj macy i wszystko. Dobrze by było też mieć jakieś białe leczenie tam na górę. Ej, bo w sumie z taką katanką byłoby fajnie wygrać, no nie? Ej, a ja w ogóle zapomniałem, że mam perki. Zobaczcie, mam dwa perki do odebrania. O, choinka, no to powiem wam, że no tutaj trochę dałem ciała, że tak powiem. Mamy 1000 cegły. Dobrze by było uzbierać teraz 1000 drewna, a i trochę metalu też by się przydało. Bo jak widzicie, ej, w ogóle tu nie ma gdzie zbierać metalu. Epic Games, dlaczego nie dodajecie metalowych miejscówek? Ej, nadwyżka klepu. W sumie, ej, to może się przydać, to może się przydać. Weźmy tą nadwyżkę, weźmy sobie tutaj kolejne macy z tego drzewa. Ciekawe, gdzie mamy strefę. Dobrze by było od wulkanu się budować, bo nie wiem, czy wiecie, ale tutaj jest wulkan. I być może ten sezon zakończy się tak samo jak ostatni. Wtedy, kiedy mieliśmy właśnie technologię, gdzie wulkan się jej pozbył. Nie wiem, czy pamiętacie, ale Tilted Tower zostało wtedy zniszczone. I to nie był przypadek. I być może teraz będziemy mieli, można powiedzieć, przebudzenie wulkanu. Zobaczcie, w ogóle błędy dalej w Fortnite no raczej nie są naprawiane, bo cały czas są jakieś nowe bugi. Ej, a wiecie, co by było idealne? Od nowego miasta się budować, tylko tam może być mega dużo ludzi. Mamy 33 osoby w grze, to jest dosyć sporo. Ej, to jest naprawdę dosyć sporo. W sumie to też jest moja pierwsza gierka w tym sezonie. Ej, no bo wszystko, wiecie, kręciłem na customach. Dobrze by było przejść w ogóle tam na drugą stronę i faktycznie od tego wulkanu będziemy ciągnąć tą strefę tego skybase'a, ale nie wiem, czy się zony trochę nie pozmieniały. Ej, to jest jakiś inny zone. Widzowie, czy wy też to widzicie, że zony się lekko pozmieniały? Ale heca, bo to chyba tak nie wyglądało. Tu mamy kontenery na tym statku, więc na ten statek sobie przejdziemy po metal. Mamy już fulla cegły, jeszcze dozbierajmy troszeczkę. W sumie ta nasza snajperka będzie idealna. Idealna będzie ta nasza snajperka na Skybase'a teraz. Weźmiemy sobie metal. Mamy dwa kolejne perki do odebrania. Możemy je odebrać? Aha, nie możemy teraz tego zrobić, a szkoda. Tutaj też mamy jump pada. Co ciekawe, weźmy, otwórzmy sobie, czy będziemy... O, klep, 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 klep. Dobra, weźmiemy sobie to tak. W ogóle teraz to leci w ten sposób? Nie wiedziałem. O, kolejny klep, no i to będzie świetnie. Ej, najlepszy chyba perk w tym sezonie z tym klepem. Dobrze by było przynajmniej trochę tego uzbierać. Klepem się najwyżej podleczymy. Dobrze by było, wiecie, trochę metalu i ta strefa trochę dziwnie idzie. Ej, to jest... Ja nie wiem, czy to będzie takie dobre, jak ta strefa tak będzie szła. Dlatego, że wiecie, jak ona tak będzie powoli, to... Chociaż... Nie wiem. Zaraz w sumie to zobaczymy. Dobra, weźmy sobie jeszcze to i lećmy. Dobra, mamy 148. Tam jest ktoś. O nie! Najgorzej, bo tam kogoś mamy, ale postarajmy się go trafić. Bo gdzie on był? O. Ej, co mi to przełączyło? Ojejku, przełączyło mi samo. Nie no, kliknąłem sobie przez przypadek. O, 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 o.
No przecież on to powinien dostać. Dobra, wiecie co? Moja propozycja na to jest taka, że my sobie chyba za strefę musimy wejść. Tak mi się wydaje, tylko dobrze by było wziąć motor. O właśnie, tu mamy motor. Bierzemy sobie ten motorek, siemaneczko. I w sumie można to... Napiszcie, czy chcecie Skybase'a z motorem. To nagram dla was Skybase'a z motorem również. Aha. To niezłe motory. Dobrze by było, jakby się tym fajnie jeździło. Okej, jedziemy stąd. I budujemy. Ej, już będziemy budować. Choinka, nie wiem, czy to trochę nie za wcześnie, tak szczerze. I ta strefa bije dalej po jeden. Ej, o co chodzi? O co chodzi? Dobra, weźmy sobie, zejdźmy. Ej, o co tu chodzi? Tylko czekajcie, czy mnie już będzie stać na budowanie? Ej, są inne strefy. W ogóle dzisiaj właśnie taki japoński nadwyżka snajperek. Uhuhuhuhu. Bije to dalej po jeden, okej. Nie wiem, skąd się budować, bo te strefy tak mało się zmieniają, że to jest coś niesamowitego, tak szczerze. Dobrze by było jakiegoś klepa tutaj jeszcze znaleźć, ale oj, może być z tym problem. Dobra, weźmy sobie to wszystko, wypijmy. I od tego koniuszka będziemy się budować po prostu. Jest pojemnik, będzie klep. Aha, to fajny klep. Ej, ja miałem klepy dostawać. Co to ma być? Wyjdźmy sobie na tą górkę tu do góry. Ej, to może być przypał tutaj trochę. Klucznik, lekkie palce. Dobra, losujemy dalej. Pies gończy. Nie. Dalej. Nie. Ej, no nic fajnego, dobra, super doładowanie, nie wiem, nie wiem. I tak to mi nic nie da. Weźmy sobie tą lunetkę i zobaczmy co jeszcze. Amunicja i klucze. Dobra, amunicja, będziemy się ślizgać po Skybase'ie. Ej, ale właśnie pytanie, czy my w ogóle na tego Skybase'a wyjdziemy, bo te strefy są jakieś... W sensie wyjdziemy na pewno, ale to jest coś dziwnego. Coś dziwnego się tutaj dzieje, widzowie. Musimy po prostu iść w inne miejsce najlepiej. Najlepiej by to było od góry mapy. Ej, ale ta strefa jest dziwna teraz, halo! Widzowie, to my musimy nie wiadomo skąd budować. My musimy budować... Ej, ale dziwne. O co chodzi? Ej, dobra, idziemy od tego, będziemy budować, tylko musimy przejść to jakoś jak najszybciej. Co tu się dzieje? Chyba że od wyspy. Ej, a może od wyspy? Skybase z kataną od wyspy. Dobra, tak to robimy, widzowie, tak to robimy, bo to będzie chyba najlepsze, co będziemy mogli zrobić. Tylko potrzebne są mi klepy i potrzebna jest mi masa maców. Od wyspy zrobimy. Ej, to będzie pierwszy w historii taki skybase. No to jest prawda. Pierwszy w historii. Skybase od Loot Lake'a. W sensie od domku na Loot Lake'u. Tylko gorzej, bo tam prawdopodobnie wszyscy na tym domku będą chcieli być. Ale wytrwamy, wytrwamy. Ej, i kolejny odcinek, jaki zrobimy, to zrobimy loot tylko z domku do Loot Lake'a. Właśnie z tego sejfu tam i z domku, z flagi. To będzie dobry pomysł. Tylko zobaczcie, ile będziemy musieli czekać na to wszystko. Dobrze by było jeszcze zebrać tutaj. Ej, nie ma... Ej. Co tam tak się zaświeciło? Ej, tu nikogo nie ma? Dobra, ej, ale się cykałem teraz. Dobra, weźmy sobie może to tak.
I tak, albo i tak. Ej, dobra, jest git. Ta apteczka by się bardziej przydała. Dobra, za snajperkę widzę. Za snajperkę bierzemy aptekę, bo będziemy musieli na tym domku tam chwilę zostać. Ale w ogóle dobrze by było znaleźć troszeczkę jeszcze czegoś, nie? Na ten domek lecimy teraz. Ale to będzie, no tam będzie niesamowite to zrobić. To będzie niesamowite, ale to może być nie do zrobienia. Dobra, bierzemy sobie tutaj wszystko. Bierzemy sobie matsiki, bierzemy sobie to, bierzemy sobie kolejne matsy. No i maców mamy coraz więcej, tak szczerze. Na solo budowanie skybase'a jest o wiele cięższe teraz, bo te strefy trolują. Tutaj jest jeden kleposok, trzy kleposoki. Dobra, bierzemy trzy i mamy splesze, mamy kolejne klepy. I to mi się podoba, to mi się mega podoba. Tylko nie podoba mi się, że ta moja postać tak wolno biega. Da rady trochę szybciej. O, choinka, tutaj ktoś zginął teraz, bo się korona świeci. O, choinka, no nie wygląda to dobrze. Nie wygląda to dobrze, bo patrzcie się tam. Czy wy to widzicie? Ale wiecie, jak wejść na domek? Na domek da się inaczej niż przez tyrolkę, więc będą luzy, tak myślę. Ej, oj, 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 oj. Czekajcie, gdzie ten ziomek jest teraz? Dobra, on sobie poszedł. Ej, on sobie poszedł, tam będą rzeczy. O, ten go już podchodzi. Dobra, dostał mocno. Bierzemy, bierzemy. Dobra, bierzemy sobie. Ej, a gdzie jest moja... Ej, gdzie jest moja szabelka? Ej, widzowie, zgubiłem mojego kinetyka. Czy wy to kumacie? Widzowie, gdzie jest moja szabelka? Musimy iść tutaj, dobra, dawać tego klepa. Ej, gdzie ja wyrzuciłem szabelkę? Dobra, idziemy na domek, no trudno, bez szabelki najwyżej. Dobra, bierzemy motor. Ej, ale dymy, ja ją wyrzuciłem chyba. Ej, no jedź, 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 jedź. Ej, domek już nie jest w strefie, jasny gwincior. Ej, lecimy, dosłownie lecimy na górę, patrzcie się. Dobra, jest git, tylko po ile to będzie biło? Po ile to będzie biło? Ej, po dwa to chyba będzie biło dopiero. Dobra, ej, po dwa to bije. Ale luz. Ale luz, to czekajcie, my tu wytrwamy tyle. Ej, wytrwamy tu tyle, bo będziemy mieli siorba legendarnego. Patrzcie się, kleposok znalazłem tego. No, dawaj, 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 dawaj. Bo będziemy mieli ten, siorba nowego. Pójdziemy sobie do strefy. Dobra, ej, to się może udać. Dawaj, proszę, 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 proszę. Proszę, niech się uda, proszę, proszę, proszę. To będzie coś niesamowitego, szybko. I ale te strefy są teraz dziwne, ty, ale czy to się na pewno uda? Czy to się na pewno uda? Dobra, jeszcze mamy 5 ich. Dobra. Ej, jest bardzo dobrze, widzowie, zostawiajcie teraz łapy w górę. Mamy gazik, patrzcie się. Mamy gazik, mamy splesze i dwa siorby. Dobra, lecimy. Tylko żeby nam się teraz nie skończyło, wiecie. Żeby nam się teraz nie skończyło pod nogami. Ej, ale to jest 200 IQ, co my robimy. Tylko pytanie, czy właśnie, żebym ja nie spadł teraz, bo wiecie, o co chodzi.
W ogóle sobie znowu coś zostawiłem tam na dole. Nie wiem co. Ajajajajaj. Nie wiem, czemu ja te rzeczy tak wyrzucam. Źle to wygląda, tak szczerze. Musimy tam dojść jak najszybciej. Wydaje mi się, że tyle już wystarczy. Okej. Bo to będzie biło po 5, no nie? To prawdopodobnie będzie biło po 5. Mamy 24 sekundy na dojście. Łocie panie, nie wiem, czy my tam dojdziemy. Dobra. Dobra, raz. I dwa. Nikt mnie nie podwala. I trzy, pijemy sok. Dobra. Na razie jest git, bo mnie to leczy naprzód. Dobra. Ej, ale dymy, ale dymy, widzowie. 200 IQ Skybase. I patrzcie się, ten sok. Widzowie, robimy 0 fragów challenge z tym sokiem. Przecież to jest niepoważne w ogóle. Przecież to jest totalnie niepoważne. <laughs> Ej, aha. Wiecie, co jest najgorsze? Że ja nie mam tej katany do zejścia. Ale jest tyrolka. Ej, tego nie przemyślałem. W ogóle ja chciałem zrobić skybase'a z kataną początkowo, ale sami widzieliście, co się wydarzyło. Sami to widzieliście, ona mi wypadła, nawet nie wiem kiedy. Teraz tutaj damy stop klatkę, kiedy to się stało. Bom. Ej, tu nikogo nie ma? Dobra, ej, ale się cykałem teraz. Dobra, weźmę sobie może to tak. No i jak widzicie, jak widzieliście, no jest mi po prostu przykro z tego powodu. Ale mimo tego, zobaczcie, jestem mega zadowolony. Dlaczego? No bo z tej wyspy prawdopodobnie tam zaraz już nie będzie pokazywać, że ja jestem stamtąd budowany do góry. Jeśli jeszcze oni byli dalej niż... Aha, to jest jeszcze jeden ziomek, który mi może zepsuć, czyli ta górka. I w sumie mógłbym jeszcze iść wyżej, tylko nie mam teraz jak za bardzo zlecieć. I to mnie trochę... Tego się trochę obawiam, że ja nie mam jak zejść na dół i to może zepsuć mi całą, ale to dosłownie całą rozgrywkę. Dobrze by było iść nad tyrolką. Tyrolka jest tutaj, nikt mnie nie podwala. I pójdziemy, ej, najwyżej na tyrolkę skaczemy. Dobra, tak lecimy. Okej, tylko czy tam dalej będzie jak zejść? Dobra, jesteśmy nad tyrolką. 4 osoby. Ej, ale dymy. Ale tam jest jeszcze jump pad! W razie czego nad jump pada lecimy. Dobra, nad tyrolkę. No to teraz nad jumpa. Dobra, widzę, nad jump pada lecimy. O nie! Dobra, przeżyję, przeżyję, przeżyję. Ej, no łapałem! Klikałem, klikałem!